Hej, witam Was serdecznie na kanale Telesmartfon. Dziś zajmiemy się Honorem siedem. Jest to prawie najnowszy smartfon, a na pewno najlepszy tej marki na rynku. Zapraszam do oglądania. Honor siedem jest na pewno najlepszym telefonem tej marki. Oczywiście dla przypomnienia, Honor jest to submarka Huawei'a. Jest to specjalny produkt, specjalne produkty wypuszczone właśnie między innymi na rynek europejski, ale o tym też już mówiłem przy recenzji Honora sześć Plus czy Honora sześć, bo też takie na moim kanale się pojawiły. Co możemy tutaj powiedzieć? No przede wszystkim e, zacznijmy od wyglądu. Wygląd e, naprawdę mm, może tutaj nam wyznaczać taki segment premium. W całości smartfon wykonany jest z aluminium i to takiego, można powiedzieć, bardzo dobrej jakości aluminium, ładne, ładne szlifowane krawędzie, zresztą możecie tutaj zobaczyć. Jeżeli chodzi o przyciski, tutaj mamy na prawej i na lewej krawędzi włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj, ciszej, głośniej. No i coś co ciekawe, tutaj dodany jest przycisk, to jest taki przycisk dodatkowy, możemy sobie go skonfigurować. Jedno naciśnięcie tego um, klawisza ustawiłem sobie tak, że to jest na przykład latarka, e, podwójne naciśnięcie tego klawisza to jest na przykład screenshot ekranu, ale możemy sobie to zupełnie dowolnie, e, dowolnie poustawiać. E, U góry znajdziemy jeszcze port podczerwieni, ponieważ Honor mm, taką funkcję posiada, czyli jak najbardziej możemy korzystać z tego smartfona jako pilot do telewizora. No i tutaj mamy jeszcze mikrofon redukcyjny oraz, oraz wejście na słuchawki, czyli jack, jack trzy i pół milimetra. Na dole znajdziemy klawisz, znaczy <laughs> klawisz, mikrofon oraz, oraz głośnik, no oraz wejście na kabel mikro U S B. Najbardziej podoba mi się oczywiście tył, tak jak powiedziałem, w całości z aluminium. No i tutaj mamy aparat z takim szkłem szlifowanym, aparat o rozdzielczości dwudziestu megapikseli i naprawdę robiący dobre fotki, nagrywający filmy w, w rozdzielczości Full H D z podwójną diodą. No i najważniejsza, albo jedna z ważniejszych rzeczy, to jest właśnie ten em, skaner odcisków palców, który może też działać jako touchpad, czyli możemy dokładnie sterować sobie na przykład tym, tym skanerem na samym pulpicie. No tutaj jest wykorzystane to, żeby no, przywoływać belkę z powiadomieniami.
Co jeszcze? No oczywiście nazwa Honor, ona jest taka troszeczkę tutaj wytłoczona. No i podobno, żeby lepiej trzymał się telefon, telefon w ręce, na samych tutaj brzegach, tych, tych krótszych brzegach zastosowano raczej to jest taki plastik, takie tworzywo, ale dość dobrze prezentujące się, imitujące raczej, imitujące raczej właśnie aluminium. Tak wyglądałby telefon. Oczywiście front jeszcze też jest dioda, która nam doświetla na przykład selfie. Mamy też aparat ośmiomegapikselowy, no i oczywiście czujniki zbliżeniowy, czujnik światła, więc wszystko na swoim miejscu. Dość małe ramki na krawędziach, prawa i lewa krawędź. Trzeba przyznać, że, że, że trochę czarnego tam widać i trochę białej ramki, ale, ale całkiem, całkiem zmieścili ten ekran. Dużo miejsca zostało na dole. To jest, wydaje mi się, że na minus. No, na, do, na, u góry też troszeczkę miejsca zostało, no ale tutaj mamy już głośnik i te elementy, które wymieniłem na dole, no nie mamy, no nie mamy niestety, nie mamy niestety nic. Idąc dalej, um, oczywiście ekran, ekran o przekątnej pięć przecinek dwa cala, ekran zrobiony w technologii tutaj I P S-owej, a raczej technologia R G L E D. To coś podobnego do I P S-a, ale trzeba przyznać, że ekran jest naprawdę bardzo, bardzo jasny. Bardzo dobre kąty widzenia. Trudno powiedzieć, czy ekran jest, czy ekran jest odporny na zarysowania. No mam już go trzy tygodnie i żadna ryska się też jakoś tam specjalnie nie pojawiła, ale Gorilla Glass chyba ten smartfon tutaj nie ma. No a jeżeli chodzi o ekran, to, to poza tym, że ma pięć przecinek dwa cala przekątnej, to o rozdzielczości Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. I to jest bardzo, bardzo dobre rozwiązanie, około czterystu dwudziestu trzech pikseli na cal, czyli taka naprawdę, naprawdę górna półka, jeżeli chodzi o ekrany i naprawdę może się podobać. Wydaje mi się, że ten ekran jest bardzo podobny do um, Huawei'a P osiem, mojego prywatnego smartfona. Być może pokuszę się o porównanie tych, tych, tych dwóch telefonów, no i wtedy ewentualnie będziemy mogli sobie porównać. No tutaj mam akurat ciemne tło, więc nie porównamy. Dobrze, przechodząc dalej, przechodząc dalej, e, warto wspomnieć o specyfikacji tak pokrótce. Co ważne, smartfon posiada trzy gigabajty pamięci RAM. W benchmarku Antutu, e, w benchmarku Antutu osiągnął pięćdziesiąt dwa tysiące punktów, ale w trybie inteligentnym, czyli nie takim, można powiedzieć, power. Bardzo, bardzo wynik zbliżony do Huawei'a właśnie P osiem, no ale mamy tutaj Kirin, ten procesor sygnowany przez właśnie Huawei'a, to jest ośmiordzeniowa jednostka, sześćdziesięcioczterobitowa, Kirin dziewięćset trzydzieści pięć. Zapraszam Was serdecznie do rankingu smartfonów na stronie telesmartfon kropka p l. Tam będziecie mogli sobie zobaczyć, jakie procesory, jakie wyniki osiągają i na jakich miejscach się też znajdują w poszczególnych modelach. No i może tutaj też potwierdzenie moich słów odnośnie właśnie rozdzielczości ekranu. Mamy też jeszcze oczywiście graficzny procesor Mali T sześćset dwadzieścia cztery, to jest dość leciwy procesor, ale przy grach raczej te gry działają, działają bardzo dobrze, przynajmniej nie zauważyłem żadnych jakichś tam specjalnych ścinek. Do tego właśnie trzy gigabajty pamięci RAM, no i tak jak powiedziałem, <clears throat> sześćdziesięcioczterobitowy procesor ośmiordzeniowy o taktowaniu dwa przecinek dwa gigaherca, tak podaje właśnie tutaj Antutu, no i, i, i megapiksele i tak dalej, i tak dalej, ale to nie jest jakoś tam, można powiedzieć, super istotne. Istotne natomiast jest tutaj oczywiście nakładka, o której też ostatnio powiedziałem, bo mam właściwie z nią do czynienia mm, przez dłuższy czas. To jest oczywiście nakładka od Huawei'a, która, Huawei'a, która nie ma szuflady na samej aplikacji. Interf-, interfejs jest zupełnie spłaszczony. No mogę dosyć o niej dużo powiedzieć, bo, na koniec, bo, bo, bo cały czas na co dzień z niej korzystam. Przede wszystkim bardzo przyjazny pasek powiadomień i skrótów, oczywiście w całości edytowalny. Co bardzo fajną opcją jest oczywiście menadżer, menadżer telefonu. Możemy sobie tutaj zeskanować smartfona. On sobie oczyści te wszystkie pliki systemowe, cache i tak dalej. Klikamy raz, drugi, trzeci i ten telefon jest dobrze zoptymalizowany, więc to jest dosyć dobra opcja, którzy, dla których no nie mogą, dla osób, które nie mogą utrzymać smartfona w należytej czystości systemowej, że tak powiem. No i mamy też właśnie tutaj czyszczenie pamięci, ochrona przed nękaniem, oszczędzanie energii, menadżer transmisji danych, nie przeszkadzać, rzuty ekranu i takie tam pierdoły. Co jeszcze? No przede wszystkim, no przede wszystkim tutaj mam taki akurat motyw w swoim Huawei P osiem, mam troszeczkę inny motyw, jest dość kolorowy, ale, ale tutaj akurat no, te, te motywy możemy sobie wybierać dowolnie, możemy sobie też ściągać, więc Możliwość personalizacji jest naprawdę, naprawdę bardzo duża. Wejdźmy jeszcze sobie w narzędzia. Mamy oczywiście też lusterko, mamy tą latarkę, zresztą już pokazałem, mamy rejestrator, dyktafon. No i oczywiście jeszcze mamy tu gdzieś aktualizator, kopia zapasowa, aktualizator. W tej chwili smartfon posiada Androida wersji pięć zero dwa, więc nie jest najnowsza, no, nie jest to najnowsza wersja, ale została zapowiedziana no, jakoś na dniach, że tak powiem, jeżeli chodzi o Androida, Androida sześć zero. Oczywiście też mamy możliwość obsługi jedną ręką, czyli jeżeli mamy jakieś za małe dłonie, możemy sobie jak najbardziej ten ekran troszeczkę pomniejszyć, wystarczy puknąć i wtedy już powraca nam do, do normalnej, normalnej wersji. Mamy też jakieś budzenie głosem, czyli jeżeli krzykniemy, ten telefon się odzywa, ale działa to raz działa, raz nie działa, to raczej jako gadżet. No i właśnie ten I D odcisk palca, czyli, czyli możemy sobie dowolnie skonfigurować ten właśnie skaner linii papilarnych i on może mieć dwojakie albo nawet trojakie funkcje, no nie tylko odblokowujące, nie tylko zabezpieczające sam, sam ekran. No i to mniej więcej by było tyle. O samym Androidzie nie będziemy wielce mówić, no bo to każdy No bo to każdy mniej więcej wie, jak to wygląda. Oczywiście smartfon też posiada wejście na dwie karty SIM jak najbardziej, choć jest zamiennie na, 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 na kartę S D. To taki manewr dość ciekawy, więc trzeba przyznać, że, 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 że to jest jakaś dodatkowa, dodatkowa opcja. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda w, w praktyce. Może odpalmy internet, może przeglądarka Chrome, może wejdźmy na moją stronę. Zapraszam Was serdecznie. Oczywiście smartfon też posiada L T E, jak najbardziej, to już jest też jakiś tam standard, można powiedzieć. Ale jak widzicie, strony wczytują się bardzo, bardzo szybko. Jeżeli klikniemy na jakiś, powiedzmy, news, no to też nie ma żadnego problemu. E, Multitouch też działa bardzo, bardzo przyzwoicie. Nie nastręcza jakichś tam problemów. No i sam ekran, tak jak powiedziałem, w rozdzielczości Full H D jest bardzo e, jasny. Czerń to czerń, biel to biel, e, jeżeli wiecie, co mam na myśli. E, no i, i, i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o przeglądanie internetu, o jakieś tam, powiedzmy, aplikacje, no to dość ma pary, aby to wszystko obsłużyć. Kolejną rzeczą oczywiście jest, kolejną rzeczą są multimedia. Multimedia to przede wszystkim aparat i muzyka. Może sfotografujmy coś. Oczywiście to jest takie poglądowe, ale to zdjęcie też się pojawi w samej recenzji.
Trzeba przyznać, że naprawdę e, Honor siedem robi bardzo, bardzo dobre zdjęcia. Filmy w miarę, ale tak jak możecie tutaj zobaczyć, w takim pełnym oświetleniu, w pełnym słońcu rewelacyjnie to wszystko wygląda i aż byłem mile zaskoczony. Jeżeli chodzi o dodatkowe funkcje w samym aparacie, no to mamy tutaj malowanie światłem. Malowanie światłem, no to oczywiście to jest no, dłuższy czas migawki, dzięki temu uzyskujemy taki efekt. O wideo już, o wideo już powiedziałem w rozdzielczości Full H D, no i, do, i dobry posiłek, czyli możemy sobie uwypuklić te barwy tego posiłku, który aktualnie jemy. To taki, można powiedzieć, gadżet. Jeszcze, jeszcze jest kilka funkcji pochowanych, czyli supernoc, panorama, ostrość na wszystko, czyli bez jakiegoś tam e, rozmycia, zwolnione tempo, H D R, znak wodny. Też jak najbardziej wszystko jest. Może przejdźmy do muzyki. Kliknijmy na ikonkę, na odtwarzacz muzyczny. Um, puśćmy jakąś muzykę. Więc głośnik jest naprawdę e, głośny, ale przede wszystkim czysty.
W końcu powiem ci, co myślę.
Jest dobrze, ale na słuchawkach jest oczywiście jeszcze, jeszcze lepiej, więc tutaj, tutaj bardziej bym polecał właśnie słuchawki. Odtwarzacz muzyczny jest jaki jest, no to mówię, ja osobiście nie korzystam raczej nigdy ze stokowych odtwarzaczy. Raczej mało słucham też muzyki na smartfonie, więc może nie jestem tutaj jakimś ekspertem od odtwarzaczy, odtwarzaczy muzycznych. Ale, ale wydaje się całkiem, całkiem przyjemny. Nie jest to jakiś, można powiedzieć, gniot bez jakichś tam dodatkowych funkcji. Oczywiście okładki i takie inne tam różne, różne śmieszne rzeczy. Ważną rzeczą jest też oczywiście sama bateria. Bateria o pojemności trzy tysiące sto miliamperogodzin, więc tutaj oczywiście ta bateria jest wbudowana, nie da się jej w normalny sposób, w szybki, o może inaczej, w szybki sposób wyjąć. No przede wszystkim bardzo szybkie ładowanie, ładowanie w pół godziny i starcza na, na, na cały dzień podobno no, korzystania ze smartfona. No, mogę się z tym jakoś tam zgodzić, chociaż trzeba przyznać, że to urządzenie przy normalnym korzystaniu no jednak wytrzyma nam raczej od rana do wieczora, więc tutaj też to nie jest jakiś tam specjalny plus. Jest dobrze, ale nie jest to jakiś tam decydujący punkt programu, który na pewno zapiszę i dzięki temu kupić tego smartfona po prostu zwyczajnie trzeba. Raczej, raczej nie.
No i to by było w sumie wszystko. Dzięki za oglądanie. <clears throat> Zapraszam na moją stronę telesmartfon kropka p l. Tam znajdziecie recenzję też pisaną, ale też zdjęcia poglądowe do rankingu smartfonów. Planuję też ruszyć troszeczkę forum, więc jak macie ochotę zarejestrować się i tam porozmawiać o smartfonach, no to jak najbardziej zachęcam. Ale zachęcam też na wejście do face, na, na, na Facebooka, na mojego fanpage'a. Wszystko znajdziecie zresztą w opisie. Dzięki za oglądanie. No i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!